Essa frajerów.
Ty jesteś bronią, której potrzebują
Essa.
Lud gdzieś tu kampi.
Nie wiadomo, barona.
W ogóle czempion jest. Ja postanowiłem, że tam chociaż dojść, to spróbuję go zajebać.
No zdążysz na spokojnie. Teraz. Teraz, bo Eni przyszła. S. Mówiłem.
Klipujcie, klipujcie. <laughs>
Mówiłem.
Grzyby lag. Czy wy dwóch naprawdę macie bombę? Mhm.
Pojawiły się.
Mhm. Ja tam. <laughs> Ale S.
Ogólnie nie jest zły na tym midzie, ale kurwa to, że mnie kampili grają jeszcze na tego czempiona dla dzieci, to ciężko
Nie gram!
Dostałem skrzynkę!
powiem.
No bo ktoś dostał S+. Klamot 231 obrażeń.
<laughs>
<laughs>
Przeciwnik pokonany.
Dość tego, nie mam na to czasu. No to do mnie! Wyznaj grzechy!
Losowa R-ka na mida.
Legenda.
Nie spodziewałem się tego.
Powiem ci, że ja też nie. Wiesz? Nie.
Spierdalaj, jojo. Albo zabiję cię.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Trzy trupy.
A są zajebiste.
Jak tam? Jak tam? Jak tam? Jak tam? Jak tam?
Lol.
I to jeszcze z piłeczką antystresową w ręku.
A druga.
No szmyrgę.
<laughs> Dobra, kurwa. Cicho bądź już.
No śmyrgam no, po tym portalu. Zajebane.
<laughs>
Piękne.
Ten już kurwa ma fajny klip po raz 200 pewnie zapierdol.
Przerwał Freeza na midzie. Byłby cudny. Ale dobra, sam się przerwał. A on ma już szóstkę generalnie. Zajebiście.
Czekaj, nie trafiłem tego?
Coś... To przeleciało idealnie przez nią. Mi klipy nie działają, weź klipuj.
Gdzie jest Damian niby?
Jaką lepę to...
Ona!
<laughs> No to miecz schowaj!
A.
No jest.
Obok ciebie jestem, ty.
Jak mam miecz wystawiony, to wtedy możemy się napierdalać.
Mhm.
Szczypson 2016.pl.
Ty mnie dalej nie widzisz, czy co teraz robisz?
5 lat ma chłop.
No nie widzę. A tu kurwa!
<laughs>
<laughs> Myślałem, że to...
Trochę beze mnie się bijecie.
No on mnie znowu wziął do piekła! Nienawidzę go. Takim frajerem okropnym. Ej, pomożecie mi?
Ej, ziomek, pomożecie?
Kwadra! Kwadra! No nie! No nawet penta!
Ale zmisował! Ale zmisował ten strzał.
Kurwo.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej! Nie brzuch, lapaga zboli już. Ja pierdolę. O, mój brzuch. On mnie zdwuszotował.
I nic nie słychać.
Bo wypiąłem mikrofon. Ej, on mnie zdwuszotował. Ała.
Kasztaniarze.
Mariusz, przestań. Ała!
Bo nie mogę
O.
Czemu nie powiedziałeś?
znaleźć info.
Ty zaczynasz się takie, o chuj ci chodzi, nie?
Powie.
Mówię, a tu nagle patrzę mi rejs z pleców.
Idę się wyje. Placu! Rajs z placu, kurwa.
Broni, kurwa.
Nie!
No to kurwa.
No odwrócił się do niej!
Zajebała ci. Jaki ty jesteś kurwa chujowy, dzięki.
Odwrócił się do niej. Kurwa, zamknij ryj! No nie wierzę.
Ja pierdolę. Tomek. Tomek.
Co?
Tomek. Nie. Tam to powinien być gaz.
Ała, już nie mogę.
Ja spokojnie mam klipa, jak coś to mogę ci wysłać Audacity i masz gasta już.
Nie!
Nadal nosisz przy sobie.
Ja się te przynoszę przy sobie.
Dance for me, dance for me, dance for me. O, o, o.
Lundwafel co przyszedł na chwilę, po czym wszedł na serwer i powiedział, dobra, zaraz przyjdę.
O, i przeszedł.
O.
Oj, oj, oj. Oj, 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 najgorszy.
Dla mnie to było w chuj zabawne, bo to widziałem.
No bo to było takie XD.
Ty wiesz, zniknęła mi dziwka z pola
Pokaż to.
Wejdźcie na streama, to zobaczycie, jak to wyglądało.
Pokaż no.
I one tam stoi mi przed podwórkiem, na podwórku mi stoi.
To się pierdolni i no roz, żeby się wyjebał.
Ała, no nie!
A jedzenia nie masz pewnie, co?
Stary, jak jest strajk normalny. A kurwa.
Ała, kurwa, to boli, to mnie szczypie.
Co jest?
Ale chciał pierdolnąć.
Jak się zesrałem! Jak się zesrałem! O, wybuchu!
Czego?
Gdzie to było?
Kurwa, już prawie jebło, no nie.
No, stracili soula.
Weźmy tego towera jeszcze.
No.
Czemu go sam się?
No ale ja mam demolisza szybciej. Zejdzie. Ten Udyr to taki niespełniony tryhard, nie? Ty, czemu ja latam?
Ty, co jest? Co jest?
<laughs> Latająca krowa.
Haha.
Holy cow. Dobra, mam siano, dawaj.
To się... Ej, ile trzeba mieć żelaza albo diaksów na cały set?
24.
24.
Dobrze.
Anyone?
To jeszcze...
Info.
O, dobra, masz, dam radę.
Dobra. O!
<laughs> Jak idzie z tym? Paweł obok skrzynki. Ja tak czekaj, czekaj, to. Skalmar wielki nos, a nie obły nos.
Pizdonos, kurwa, a nie wielki nos.
Ja zawsze jak się buduję nad lawą albo coś, nie? To mam wrażenie, że mi zaraz shift przestanie działać.
No. Nieźle.
Jest to dość stresujące.
Musisz wierzyć w swoje umiejętności shiftowe. Chłopco.
Ja na przykład wierzyłem i wyjebałem się 4 razy.
O co, wjebałeś się do tego, czy co?
Ten co zrobił.
Moje wszystkie 4 śmierci są od upadku.
Coś tu śmierdzi.
Konia? Konia. Konia.
Wełna, bo matka przyjdzie i ci komputer wyłączy.
Zamknij pizdę.
Tak mi odpowiesz? Dobra.
Mariusz, ten wybuch.
To znowu mi coś wysadził dom, kurwa.
I kampiłem, czekając na krówki cały czas. Zobacz, ile ich zostało. Ja muszę je teraz każdy
Ja pierdolę! Co się dzieje? Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Spustoszenie. Przeciwnik pokonany.
No i tu jestem!
Ja pierdolę! To żyję!
Damian uciekł.
Z autoataków nie ma więc to.
Dwa trupy.
Teraz.
Przeszkodziłam.
Haha!
Co?
Zalety? Mam kilka.
Ryzyko trzeba nieraz popełniać.
No, trochę więcej.
Kurwiasz mnie. O shit.
Gengar.
Co mnie? Red mnie dobił. No ale gówno. Samo tam.
Kurwa, ze mnie turet mnie!
Biedny jelonek.
Zamknij mordę!
Go zajebał.
Erkę masz, Bocian. No mnie miałeś.
U mnie to też masz.
No,
Pierdolę, ten ma 35 farmy. <laughs> Może ci się uda.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
To był za...
Kurwa.
Chodź, bo zaraz ci kurwa zdzielę cię.
Halo.
Chodź tu.
Ja zadzwoniłem do niego,
Ja tam na łyżwach.
Na drutach.
Jo, Adam Mackenzie.
Na dłutaku.
Jak ja zaraz gram w
Ja tam The Binding of Isaac, dawaj wchodź tu na Ligę Gegend. I nie pierdol.
<laughs> Na ligę Gegend.
Lajzak.
Dobra, zagram jedną.
No i ja myślę, że tak właśnie zrobisz.
Psych.
Ale nie!
<laughs>
Mogę ci MP7 dropnąć, Paweł, jak coś. O, stać się.
Nie.
Jezus Maria, dawno się tak nie przestraszyłem. Paweł, ale że ty drugi jesteś?
We will make them cry.
No, a co nowego?
Luja.
Widać, kto ma formę mutanta, nie?
Jak ty masz kurwa tarczę biegając, nikt się nie trafia, no to tak jest. Dostaję czwartego heada kurwa za WP.
Skromował heada.
Co jest grane?
Błażej przede mną robił taba i zdech.
Dead.
Nice.
W pindola dostał i zdech. Bardzo dobrze.
Chodź, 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 chodź.
Tędy idzie wejść? Tędy nie idzie wejść. Kurwa mać.
Gdzie ta paczka leży? O.
Weź AWP.
Timing! Timing, Paweł!
Kurwa, z tą paką to wymyślił.
Timing! <laughs> Ten timing! <laughs>
2 HP.
Negevem.
Ten dwa. Dalej dwa. Tam za nim.
Ciwka z Negevem.
Dwóch mit. Może być.
Ale zlamiłem.
On tym Negevem trzech porobił.
Fajnie. Fajnie, że ja mu kurwa celownik na banie miałem cały czas i tak dostał tylko 22 obrażenia.
Cały magazynek wyjebałem i chłopa nie zabiłem.
Tymczasem chłop z Negevem.
Mogę dropnąć.
O, mam go. Fajny skinek. Gemstone. Nie. Co? Dlaczego? Jaka jest szansa na to, że dostaniesz dwa skiny z tego?
Tam coś plumka pod nosem. To się mówi tak. Mariusz, nie startuj, bo ja idę.
Powiedziałem, kurwa, idę szczać ze dwu! Trzeba było słuchać uchem, a nie brzuchem, albo drugą stroną wypuszczać.
Jo, tam.
Startuj, a nie pierdolę.
Gdyby pierdolony Discord nie zmienił.
To pierdolone, to jak chcesz użyć w ogóle w tym samym czasie, to możesz tego
Nie było takiego
<laughs>
Idą wszyscy rampę.
Dawać rampę <laughs> wszyscy wjazd.
Nie, ja idę B.
I to Boże, ja pójdę idę i mogę się założyć.
Nie, flash na. Smoke.
O, oni często wracają tu.
O, nice.
Paka, paka, paka.
Jeden na midzie był, jeden na midzie był.
A ma pałace ktoś może jest?
No i za burger!
Co za burger? Mariusz Czapiewski zabił, a nie jakiś tam gówno.
Mariusz Czapiewski!
Kurwa, to jest Ja ten cały, tą kamerę do multi bierze. Nie, nie było tego efektu, ale był kurwa przytłumiony taki piard. O, czekaj, wiesz co? Było coś takiego, ale to strasznie przytłumione było.
Potrzebujemy cię!
O. Co? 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 Co?
Ci tam kurwa.
Niestety nie byłem zamknięty w tym momencie.
Chłopcą brzuchomówcą jest.
Brzuchomówca. Z kredensem.
Kołduna. Z kołduna poszedł.
Kołdun mówca.
Oko Saurona otworzył.
Kołdun mówca. Nie, to jest prawda, on mówi brzuchem.
Nie, no bo gram w Minecraft.
Nie.
Tak. Nie. Tak.
Działa!
Działa! <laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Normalnie.
Dawaj jeszcze raz.
Kurwa, to było to!
W końcu!
Działa!
Tam między nogami wam muszę strzelać.
Ej, jeszcze ban.
Banan, banan, banan! Jeszcze jeden banan.
Pobity na bananie. Ty, bo paka na... O kurwa. Dobra, jeden jest na bananie, jeden na midzie. Możemy go straszować na tym bananie.
Czekaj, ja rzucę.
Nie ma, czekaj! Zapierdalamy.
Nie ma, czekaj.
Dawaj.
Uważaj, łogień leciał.
Łogień!
Ogień!
Łogień.
Będzie od...